Pobierz grę Multi DO Sort w Google Play i App Store. Będzie wesoło. O, cześć! Najwyższy czas, aby rozpocząć challenge. Zróbcie dla mnie burgera. O, dobrze, spróbujemy. Oczywiście, że przygotujemy. Łatwizna, już nawet wiem, od czego zacząć. Najpierw trzeba przygotować bułeczki. Co za zapach. Musimy je troszkę podpiec na patelni. Teraz czas na nadzienie. Mój burger będzie dosyć oryginalny, bo rybny. Myślę, że to będzie dosyć ciekawe połączenie. Ważne są również klasyczne składniki, na przykład pomidory. I wiecie co? Dorzucę do mojego burgera owoce morza. Ugotuję krewetki i dodam je do burgera. Dobrze, składamy i... gotowe! Patrzcie, jaki słodki krabik mi wyszedł.
No to teraz moja kolej na gotowanie. Na początek bierzemy kapustę. Jest niezbędna do burgera. Użyję jej zamiast bułek. Następnie uformuję kotlecika. Tak przy okazji nie wszyscy lubią ryby, szefie, ale klasyczne kotlety wołowe z chrupiącymi brzegami wszyscy kochają. Następnie ścieramy cebulę. Oj, aż mam łzy w oczach.
Babciu, babciu, spokojnie, nie denerwuj się tak.
Dziękuję, moja droga. Czas złożyć mojego burgera. Z kapustką zamiast bułki będzie zdrowszy. Ojej, a co to za dziwny zapach? Dobrze, że przypomniałam sobie o kotlecie. Mógł się spalić. Wbijamy patyczek i gotowe.
Babciu, to nie wygląda apetycznie. Teraz moja kolej na gotowanie. Zrobię zwykłego, pysznego burgera. Najpierw dam sporo sosu barbecue, potem sera. Ekstra! Jeszcze więcej sera i jeszcze więcej! Sera nigdy za wiele.
Pomożemy ci.
Fajnie! No, pomożemy! Wiecie co? Wystarczy. To już za dużo! Zatrzymajcie się!
No dobrze, jak chcesz.
Gotowe. Roxy, próbuj. Och, chociaż sama bym to zjadła. Sorry, nieco mnie poniosło. Wow! Ten krab od szefa wygląda bardzo uroczo. Od niego zacznę. A? No niezły. Chociaż niezbyt lubię rybę, ale to jest całkiem smaczne. A teraz spróbuję tego burgera. Ile tu jest sera? Cała góra. Pyszne! To prawdziwa serowa bomba. Ale tego burgera z kapusty to nawet nie chcę próbować. Niestety najwyraźniej będę musiała. Fu, ochyda. Co się ze mną dzieje? Wow! Ten burger jest naprawdę bardzo zdrowy. Od razu mam tyle siły. Ekstra! Babciu, dziękuję bardzo. Wygrałaś! Wiedziałam, że zdrowe jedzenie zawsze wygrywa. Teraz chcę arbuza, ale nie takiego zwykłego. Ani słowa więcej, wszystko już wiemy. No dobrze, uzupełnię arbuza mnóstwem smakołyków. Na początek trzeba wyciągnąć z niego miąższ. Wspaniale! A teraz w ruch pójdą pyszne owocki. Pięknie. Ale to jeszcze nie wszystko. Do środka wleję galaretkę. Ostrożnie. O tak. Pozostaje tylko poczekać, aż zastygnie. A póki co można coś zrobić na drutach dla mojej kochanej wnuczki.
No dobrze, lecimy z tym.
Oj, szefie, nie rozśmieszaj mnie.
Aja! Aja! No, wyszło nie tak efektownie, jak oczekiwałem, ale osiągnąłem rezultat. Dziękuję ci, mój malutki nożyku. No dobrze, a teraz za pomocą blendera zmielę cały arbuz w środku, aby wyszedł mi sok. Dodam trochę cukru.
Właśnie tak. Wystarczy. A następnie wszystko zamrożę za pomocą ciekłego azotu. Dobrze widzicie. Robię lody arbuzowe. To prawdziwy deser restauracyjny. Wspaniale. Babciu! Babciu, wstawaj!
Oj, już, już. Czas pokroić arbuza na małe kawałki, aby był łatwiejszy do jedzenia. Ojej, tak mi się to podoba. Sama z chęcią bym spróbowała, ale nie wolno, wszystko dla mojej wnuczki.
Wow, wygląda bardzo fajnie. A ja pomyślałam, że zrobię z arbuza coś, co wygląda jak frytki. Pokroję arbuza na kawałeczki i rozłożę na specjalnym talerzyku. Super! A na środek naleję sporo syropu truskawkowego. Patrzcie, przypomina ketchup. Roxy, czas zdecydować, czyj arbuz smakuje najlepiej. O rany! Zacznijmy od tego niesamowitego arbuza od babci. Oryginalnie! Podoba mi się. A teraz spróbuję deser lodowy od szefa kuchni. Wygląda kusząco. Pyszny! Bardzo mi smakuje. Pozostaje spróbować arbuza od Mary. To zabawne, przypomina frytki. To takie proste, a jednocześnie niesamowicie smaczne. Właśnie ten deser wygrywa. O tak! Wszystko genialne jest proste. Nie bez powodu tak bardzo się starałam. Bardzo lubię takie automaty. Zróbcie taki dla mnie.
To dosyć trudne zadanie, ale nic nie jest niemożliwe. Z mojej maszyny można będzie wyciągać warzywne cukierki. Bo to o wiele zdrowsze niż jakieś tam gumy. Warzywa rozłożone, trzeba je tylko polać galaretką i zamrozić. Właśnie tak. Oj, no wyszło pięknie. Wrzucam moje kuleczki do automatu.
Babciu, chyba żartujesz sobie z wnuczki. Komu te warzywa w ogóle są potrzebne? A ja zrobię dla Roxy niespodziankę. Nie będę miał zwykłej maszyny ze smakołykami. Zrobię tort i to gigantyczny tort. Zacznę od przygotowania biszkoptów. Już wygląda apetycznie, a jeszcze nawet nie doszedłem do mastyksu. Oklejamy tort masą w ten sposób. O tak. Ostrożnie, nie trzeba się spieszyć. Wszystkie oddzielnie wykonane elementy trzeba ze sobą połączyć. Następnie na samym wierzchu poprzyklejam gumy. O tak. To nawet wygląda lepiej niż prawdziwa maszyna z gumami do żucia. Wspaniale.
A ja mam tu takie fajne zabawki.
Ojej, czas gotować. Właściwie to mam już plan. Będę potrzebować kolorowej czekolady. Połamię ją na malutkie kawałeczki, a następnie roztopię. Gdzie jest mój palnik? O tak! Super! Niezła zabawa! Czekolada jest roztopiona, więc teraz mogę ją wlać do foremek. W rezultacie wyjdą mi czekoladowe kulki. Pyszna czekolada. Świetnie. Półkule zastygły, więc mogę składać kulki. W każdej z nich ukryję zabawkę. Musicie przyznać, że to genialne. Wkładam kulki do maszyny i można próbować. Będzie pysznie i wesoło.
Nieźle to wymyśliłaś. Smacznego, moja droga. Wow! Wszystko wygląda bardzo fajnie. Zacznijmy od automatu szefa. Tylko coś nie działa. Chwila. Czy on jest jadalny? O rety! Wow, to nie automat, a tort! I to pyszny tort. Szefie, jesteś prawdziwym geniuszem.
Totalny odlot. Wręcz nie można się oderwać. Nadmucham tylko balona i przejdę do kolejnego deseru. Ekstra! A teraz zobaczymy, co... Oj, automat od babci nie jest jadalny. Sprawdźmy, co jest w środku. Tylko mi nie mówcie, że babcia znowu zrobiła coś warzywnego. Ochyda! Już mnie mdli od tych warzyw. Dobrze, że Mary zrobiła coś ciekawego. Te kulki tak pysznie pachną. Chyba są jadalne. Wow, czekoladowe kulki z zabawką. Super. Ale najbardziej spodobał mi się tort od szefa. I on wygrywa.
No oczywiście, bo jestem prawdziwym mistrzem gotowania. Siemanko! Widzieliście to? Szybciutko pobierz grę Multi DO Sort w Google Play i App Store.